Witajcie kochani w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy w trasie. Robimy vloga z wyjazdu do Piły!
Ale proszę mi nie zagłuszać muzyki mojej, bo ja muzykę słucham, tak?
Proszę być tam z tyłu cicho siedzieć i się cieszyć, że w ogóle się jedzie, tak?
Ja w tym foteliku.
Czy to są tam jakieś kuski? Kuski, ale one tak leżały dziwnie.
No już tam leży.
Czemu one leżą? Dobra, bo pewnie zapomnieliście, o czym jest film. Jedziemy do Piły nagrać piosenkę.
Tak, bo są sklerotykami, tak jak ty, na pewno.
Moją drugą piosenkę z Bartłomiejem Werbą. Mam nadzieję.
A on ma tak na nazwisko?
No nie, nie znam jego nazwiska. No nie będę...
Bartłomiej Werba.
Poza tym jest RODO, halo. To Werba, jego ksywka, na pewno znacie jego piosenki, każdy słuchał. I co, pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji.
Pojedziemy do Maćka?
Zobaczycie, co będzie działo się dalej. Dojechaliśmy już, cieszycie się? Jak wam podróż minęła?
Bardzo. Z czego mam się cieszyć, jak to ty będziesz nagrywać?
Super.
No dobrze, bo ja mam po prostu talent.
Narzekałaś coś.
To poważna sprawa dzisiaj.
No cześć, siemanko, zapraszam, chodźcie.
No cześć, hej.
Dawajcie.
Troszkę mieliśmy przygód po drodze, bo chłopaki po prostu...
Tak.
Oczywiście Karina musiała na siku co chwilę
Narzekała strasznie.
Tak, nieprawda.
wysiadać.
Jesteśmy już w studiu, także zaraz będziemy nagrywać, czekamy na Bartka, zaraz zejdzie. Ale tutaj inaczej w ogóle głos słychać,
Jakiś pomysł?
A ty tak
tak
No, wyciszony, wyciszony.
będziesz układać?
Jakiś pomysł, o czym piosenka?
A my już mamy gotową piosenkę.
Macie gotową?
Tak?
Tak.
A czemu nam nie zdradziłaś nic w ogóle?
O kurczę.
No bo nie chciałam zdradzać, nie chciałam, żebyście wiedzieli. Piosenka już jest gotowa, tak.
Nie zdradzasz, tak? Okej.
I tu masz tekst. I teraz tak, zobaczymy sobie, czy nie wiem jak ty z tonacją w ogóle, wiesz, ja ci to włączę w pętli, ty sobie to tam ponucisz.
No ja też nie. <laughs> Dobra.
Serca, bo ja kocham tylko ciebie. Jesteś słońcem mym na niebie. Kiedy
Mam śpiewać, tak?
Może sobie posłuchaj sobie żebyś sobie powiesz, żebyś sobie dopasowała.
miłość jest tak wielka, muszę iść za głosem serca. Chcę przytulić się do ciebie, a ty chyba o tym nie wiesz. Kiedy sen mi z oczu spędzasz, muszę iść za głosem serca. Muszę iść za głosem serca.
Spróbuj sobie najwyżej głośno to zaśpiewać, nie?
Dobra, okej.
Jak tam wiesz, cokolwiek, na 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 nawet, nie? Byle.
Jesteś słońcem mym na niebie, kiedy miłość jest tak wielka.
Mamy to! <laughs> I teraz powiedz mi, jak się czujesz, czy w tej tonacji jest ok, czy chciałbyś to wyżej, czy niżej?
Chyba jest okej.
Znaczy wiesz, jak nagramy, to zobaczymy, zrobimy takiego pilota, wiesz, zrzucimy najpierw tylko jeden ten, parę wersów i zobaczysz, czy po prostu, czy w tej tonacji ci to siada, nie?
No. Mhm.
Spędzasz, muszę iść za głosem serca, bo ja kocham tylko.
Proszę, koty za płoty, już sobie prześpiewałam.
No i co, no, i co będziemy nagrywać zaraz.
Fajnie.
Bardzo tekst mi się podoba, super.
Zupełnie coś innego niż AMG, ale bardzo się cieszę też.
Wszystko. No, AMG, no tak, tak.
Mega ładnie.
No to chyba może bardziej mój styl niż AMG, zobaczymy.
Rozumiem.
<laughs>
<laughs>
To bardziej tak pod was to AMG. Razem z Tomkiem przecież układaliście tekst i no, takie.
No.
A dokładnie, no, jeszcze nagramy niedługo teledysk, to już w ogóle będzie sztosik, zobaczycie niedługo.
Zaspokoiłaś nasze trapowe pragnienia, ale teraz już...
Czyli lecimy od, powiedzmy, ten pierwszy przesłuchasz, a zaczynasz od następnego, nie?
Dobra. Jesteś słońcem mym na niebie.
Jeszcze od razu jeszcze raz, bo tam był fałsz mały. Dobrze się słyszysz?
Dobrze. Mhm.
Zobaczymy, czy na razie, żeby nie było za głośno. Zaczniemy ciszej i potem będziemy ustawiać.
Mhm.
I powiedz mi, jak jest za cicho, za głośno dla ciebie, co ci głośniej zrobić? Muzykę, wokal twój?
Może mój wokal.
Twój wokal, co się lepiej słyszeć.
Mhm.
4 kliknięcia i się zaczyna, nie?
Dobra. Mhm.
Zresztą zaraz zobaczysz. Znaczy, jeszcze raz, o, 4.
Bo ja kocham tylko ciebie, jesteś słońcem mym na niebie.
Przepraszam, mój błąd. Dobra, jeszcze raz.
Bo ja kocham tylko ciebie, jesteś słońcem mym na niebie. Kiedy miłość jest tak wielka, muszę iść za głosem serca. Chcę przytulić się do ciebie, a ty chyba o tym nie wiesz. Kiedy sen mi z oczu spędzasz, muszę iść za głosem serca.
Zobaczmy.
Kari, jak cię stresuje, to mi powiedz.
Nie.
Okej.
Nie, raczej się nie stresujesz, co?
Nie wygląda.
Nie, już się przyzwyczaiłam na początku, jak nagrywaliśmy te filmiki, to tak, to się stresowałam, ale teraz to kompletnie.
To spoczko.
Nawet też na początku tak do muzyki byłam może nie negatywnie nastawiona, ale bałam się, że po prostu będę jakoś tak nie tak brzmieć i nie chciałam na początku.
W każdą się wczuj jak chcesz, nie?
Dobra.
Spróbuj, spróbuj jak chcesz, kombinuj coś, możesz zmienić, przeciągnij dłużej troszeczkę, cokolwiek, nie?
Dobra.
Eksperymentuj sobie, nie? Wyłączymy sobie wszystkie pogłosy, słuchamy.
Ej, gdzie wy byliście?
No zjeść byliśmy i pół godziny w ogóle czekaliśmy na dwa hamburgery.
Na jedzonku, na zakupkach. No, dwa burgery w KFC pół godziny nam robili.
No, Kamil zjadł i tak.
Patrz, poszli bez nas.
I na końcu jeszcze się okazało, że boczek był w środku.
Oni sam nawet nie mówili.
Musiałem boczek wybierać jak debil.
Bo tak miałeś, że pewnie Mariusz ci taki
No.
Bo ty...
zamówił z boczkiem. Ci nie powiedział.
Nie wiedziałem, że to jest burger z boczkiem i wybierałem tak w sklepie.
Karina, bo ty po prostu, ty nie jesz fast foodów, tylko same fit rzeczy, prawda?
A jak muzyczka?
Tak, dokładnie.
No.
A jak tutaj?
Jak ty mnie dobrze znasz.
No super, no już prawie kończymy.
Czekamy, żeby usłyszeć. To nasza pierwsza reakcja.
No zaraz usłyszycie. Tak, i będziecie oceniać.
Mi się wydaje, że wyszło fajnie.
Mi też.
Ale
Tak, wszystko co robię.
To co? Kiedy płyta?
jakbym się dograł jakieś słowo, to by było lepiej.
Wiem, co tu robię.
Wiem, co tu robię teraz będzie. Co?
Wiesz, co tutaj robisz?
Co ja robię tu? <laughs> Co ja tu robię?
Musisz z tego zrobić może jakiegoś TikToka czy coś.
Fani muszą nagrywać, czyli ty.
Że wrzucali, kurwa, z dziwnych miejsc wychodzili.
No to jest taki jak... Aha, no dobrze, to nagram, bo jestem największą fanką. No z tymi końcówkami to lepiej.
Sobie na razie to dodałem tylko sztucznie.
Mhm, dobra.
Tu gdzieś jeszcze jest coś, mi się rozjeżdża, może tylko nie wiem, który teraz.
Aha.
Ale już jakby nabiera kształtu.
Mhm.
Nie? Nie wiem, jak to oceniasz.
No fajnie, mi się podoba.
Zaczekajcie.
Bo ja kocham tylko ciebie, jesteś słońcem mym na niebie.
Ja kupię płytę na pewno, jak będzie.
No.
To jest dłużej, to
Płyta będzie kupiona.
No ale długo jesteśmy. Długo działasz. Już widzę, że zmęczona.
Ach, nie. Bez przesady.
Dajemy radę, dajemy radę.
To nagrywamy, ja nagram zwrotki. Myślę, że w ciągu 2 dni będzie gotowe.
O kurczę, naprawdę? To szybko.
No.
No.
Więc będziemy robić teledysk.
Bo skończyliście.
Tak, skończyliśmy.
Bo oni jeszcze nie wiedzą, bo nas żeśmy
No
<laughs> No bo
nagrywać.
właśnie.
tajemnica.
W środku akcji jakiejś.
Skończyliśmy i niedługo na kanale, na naszych kanałach pewnie się pojawi teledysk. No i co? I dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Dziękuję bardzo Bartkowi Werbie, tak, za to, że mi pomógł.
Dziękuję.
I pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.